Siemaneczko, z tej strony znowu Kazumi. Dzisiaj wstawiałam już Wam nowe newsy, w których wspominałam Wam i pokazywałam nowe magiczne konie Pasofino, jednorożce. Nasz ulubiony kanał C C Creations wstawiło już dzisiaj filmik właśnie z tymi jednorożcami, także zobaczymy sobie wszystkie elementy, jak te konie się całościowo prezentują w chodzie, w animacjach i tak dalej, i tak dalej. Oraz przyjrzymy się ich towarzyszom. Zostawcie koniecznie łapencję w górę dla zasięgu i dla motywacji, jak i subskrypcję, będzie mi niezmiernie miło, i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Zachęcam również do wspierania mojego kanału, jest mnóstwo bonusów, a to pomoże jeszcze bardziej rozwijać mój kanał. I oczywiście pozdrawiam moich wszystkich aktualnych wspierających. Także ja już przechodzę do materiału. Wszystko Wam pięknie, ładnie pokażę. Ja oglądam to pierwszy raz, więc też przy okazji będę to oceniała. I jak te konie mi się podobają. Najpierw zaczynamy od tego czarnego jednorożca Pasofino, nazywa się Tytan. No jest taki generalnie błyszcząco, no taki kary błyszczący, no widać tą poświatę, ten połysk w tej sierści. Zwykłe umaszczenie no jest zwyczajne, prawda? No ale magiczne, moi drodzy. To jest taki karus, taki bardziej ta sierść idzie w taki kolor niebieski, niebieski połysk ma. No nie różni się za wiele tak naprawdę, no nie? Na grzywie i na ogonie ma takie kropki świecące, więc to umaszczenie nie różni się niczym od tego magicznego. Oczywiście różni się kolorem, ale, ale nie jest ono takie jak na drugim koniu, do którego zaraz przejdziemy. No zobaczcie na ten połysk tego konia. Naprawdę to jest bardzo ładny koń, taki karusek, no ale wiadomo, że jednorożec robi jeszcze większe wrażenie. Teraz zbliżenie makro, że tak powiem.
Tytan będzie kosztował dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins, czyli tak jak zwyczajny Pasofino. Oto drugi magiczny Pasofino, czyli Phoebe. Po prostu ja w tym umaszczeniu to się zakochałam, naprawdę jest przepiękna. Takiego umaszczenia w S S O generalnie mi brakowało. Dajcie znać komu też. Naprawdę jest prześliczne i jeszcze na moim jednym z ulubionych koni. A tak prezentuje się wersja magiczna. Wydaje mi się, że to jest jakiś taki drzewny koń. Właśnie z taką trawą, kwiatami na grzywie i ogonie, jak widzimy. Jakby na całym tułowiu ma te takie lilie wodne, czy coś takiego, tak mi się wydaje przynajmniej. Oczywiście tego kwiatki, jak i róg świeci w nocy, więc tutaj też to jest koń świecący, magiczny. A teraz przejdziemy do detali, czyli makro. No zobaczcie, jaki ten koń jest przepiękny, te jabłuszka tutaj, no to jest po prostu przepiękny koń. Naprawdę przesłodki i te oczka też ma przepiękne. Powiem wam tak, teraz jak tak patrzę, to wydaje mi się, że są to glony. Na grzywie i ogonie właśnie, jako, nie wiem, ten koń po prostu chyba symbolizuje jakąś wodę. Coś takiego. No i Phoebe również kosztuje dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins. Teraz przejdziemy do zwierzaków, bo z tego, co już widziałam, zwierzaki mają właśnie taką notatkę. O, proszę bardzo. One mają swoje własne opisy. Czarne upierzenie Noktary oraz bystre oczy symbolizują siłę w ciemności. Prowadzi ona swojego towarzysza przez tajemnice rycerskie, odsłaniając ukryte prawdy i wzmacniając odporność swoją cichą, mądrą postawą. A teraz przejdziemy do drugiego zwierzaka. Jest to Sterling. Jest to mała wiewiórka, która jest gwiazdą tego programu. Sterlinga oraz jego najlepszego przyjaciela Tytana można często znaleźć bawiących się w głuchych lasach.
Kolejne zwierzątko to kuska o imieniu Nanny, która towarzyszy Phoebe. Zapewniała ona opiekę i wskazówki rodzinie jednorożców przez eony, ponieważ źrebak potrzebuje stulecia, aby dojrzeć do jej mocy. Mieszka z Phoebe w głuchych lasach. Także moi kochani, z tej całej prezentacji to byłoby na tyle. Szczerze naprawdę bardzo podoba mi się umaszczenie Phoebe zwykłe. Jest naprawdę przepiękne. Tak mega czekałam, że na którymś z tych nowszych koni, które teraz obecnie S S O dodaje, to właśnie doda takie piękne umaszczenie. No liczę, że może na Sale Francis coś będzie, ale zobaczymy. Natomiast to umaszczenie jest tak piękne, naprawdę tak mi się podoba, że na pewno je kupię. Natomiast bardziej umaszczenie jednorożca karego mi się podoba. Mimo że obydwa konie są podobne do siebie, bo są takie czarne, tylko mają inną odmianę tej czerni, że tak powiem, to naprawdę jednorożec kary jest superowy. To naprawdę kary jednorożec robi robotę. Będzie bardzo fajnie pasować do tego białego z zimowej wioski. Co do zwierzaków, mają ciekawe historie, których też nie było zazwyczaj, także bardzo ciekawie. Jeszcze nie wiem, czy któregoś zwierzaka kupię, ale wiem na pewno, że kupię obydwa. Tak naprawdę uwielbiam Pasofino. A wy dajcie znać w komentarzu, którego magika kupicie. Może macie już jakieś imię dla niego, nie wiem. Ja jeszcze natomiast nie mam żadnego imienia, będę musiała jakieś wymyślić. Napiszcie również, dlaczego kupujecie owego magika oraz którego zwierzaka również zakupicie. A również zostawcie łapencję w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego!